Jak szybko zaczęło padać, tak szybko przestało. Także ta większa chmurka, która przed chwilą wychodziła zza gór, a raczej zza jednej góry, już przeszła. Tobół sobie przeniosłem w bardziej suche miejsce, bo jakby mi zalało laptopa, to byłby problem. Mimo iż jest w szczelnym opakowaniu, ale szkoda by było go stracić. Zwłaszcza że tam mam wszystkie materiały. Część, co miałem dostęp do internetu, to wysłałem daleko w atmosferę. No z tego co widzę, to to jakaś, nie wiem, kurwa. Nie mogę sobie przypomnieć słowackiego, ale jakiś obiekt, można powiedzieć, rządowy. Kto kojarzy, to może się doczyta. Ja będę rozumiał dopiero po flaszce wódki słowacki, także będzie problem. Jedyne co z tego rozumiem, nieupoważnionym zakaz wstępu pod ta tatrańska, nie wiem, elektrownia wodna, czy półelektrownia, wodohospodarski obiekt. Cudzym wstęp zakazany. Szkoda, bo jest, to znaczy wiadomo, mógłbym, mógłbym tam przeskoczyć, ale z tego co tutaj widzę po kolejnach, to tutaj praktycznie cały czas coś jeździ. Jak mnie tutaj jebną za ogrodzeniem, to mogę mieć niezły problem. Mogą mi przyjebać, że niby złom kradnę albo coś w tym stylu. Zwłaszcza mając dwa takie jebane wózki. <coughs> Znaczy dwie takie jebane torby. A poza tym płot, z tego co zauważyłem, jest no, takiej zwykłej wysokości. Gdzieś mi dotąd. Jednak to jest ochrona przed tym wszystkim, co się tutaj czai wieczorami. To mi zajebali plecak? A nie, leżą dalej. Ale na tamte góry to już bym nie wylazł. A nie jestem nawet w połowie. Jedyne, co mnie ucieszyło, to to, że jestem... Kurwa, zapomniałem jak to się nazywa.
Mm, tak jakby w powiecie yy, Zdziar, miasta Zdziar, to to jest to dobre. Jednak nie wiem, ile cholera jeszcze tego lasu będzie. Bo według mapy to będę miał tam dwadzieścia kilometrów od granicy. Także mam za sobą od granicy parę kilometrów dopiero. A co za tym idzie, dużo będę miał pod górkę. Pod górkę o tej porze... O kurwość! Już mi się raczej nie chce wyłazić, bo mnie wszystko boli. Trzeba znaleźć jakieś dobre miejsce na nocleg. Ognia tutaj palić niestety nie mogę. A zorientowałem się przed chwilą, że nie mam ciepłej wody w termosie. Także <clears throat> jedyne co mam to ciepłe piwo, które wziąłem sobie na upalny dzień, żeby je schłodzić. Jezus Maria, kurwa. Jocie, żebym się wystraszył. A znowu zaczęło lać. No to tyle co wyszedłem na górkę. Do tej tam chatki. Puchatka. Zszedłem na dół. No to sami widzieliście, ile zszedłem. I znowu zaczęło lać. Mam przy sobie łuk myśliwski. To znaczy on na pierwszy rzut oka wygląda na myśliwski, ale tak naprawdę to jest sportowy. Co prawda strzały są niedokończone, bo tylko je przygotowałem, a groty i lotki będę robić na miejscu, kiedy będę potrzebować. No i trochę sprzętu. Tam sprzęt fotograficzny, kamera, aparat, telefon, statyw, komputer, to to tam chuj, nie? Ale z tym sprzętem, no to mogą mnie dupnąć. I chodzi o to, że jeszcze nie, nie załatwiłem sobie pozwolenia. Zresztą gdzie ja w tej wiosce znajdę pozwolenie? Tutaj w wiosce jest komisariat, z tego co słyszałem od ludzi. Jednak, znaczy w tej wiosce, w której byłem zaraz yy, za po przekroczeniu granicy. Pierwsza wieś, tam coś na P. Natomiast yy, tam nie załatwię pozwolenia. Pozwolenie załatwię albo w leśniczówce, znowu w leśniczówce, co ja pierdolę, w tym, yy, w nadleśnictwie, albo w komendzie głównej. Póki co. Nie wiem, jak to się tutaj nazywa. To znaczy, mógłbym podejść na y, pierwszy lepszy posterunek Nie? I poprosi i, i dogadać się tam z y, policjantami, żeby wystawili mi pozwolenie, ewentualnie w nadleśnictwie. Sęk w tym, że kiedy siedziałem pod tym sklepem, czekałem, aż mi się naładują baterie, to przysiadł się do mnie do stolika jeden Słowak i ja w tym momencie się zorientowałem, jak bardzo zapomniałem język. Bo wiadomo, tam jak się pisze na Facebooku z kolegą, no to tam, czy na Skype'ie gada, to tam chuj, bo my się rozumiemy bez słów praktycznie. Zresztą ja rozumiem słowacki, to z rozumieniem nie mam problemu, ale jak już czytam, to mam problem, bo już zapomniałem dużo słów i też zapomniałem wymowy. Zresztą tak to jest, jak się nie używa języka. Niemieckiego nie używałem też praktycznie cztery lata i dużo słów zapomniałem. Rozumieć rozumiem, ale też będę miał problem z dogadaniem się znowu. Angielski tylko trochę jeszcze czasem używam, jak się z kimś muszę pokłócić, także... Dobra, podjąłem o ryzyko. Do tamtej chatki się nie będę pchał. Nie znalazłem żadnego wejścia B H P. Przez płot raczej nie jestem w stanie skakać za bardzo. To znaczy przeskoczyć przeskoczyłbym bez problemu. Torby też bym przerzucił i teraz, i rano. Jednak przy przerzucaniu wiadomo, złamie mi się ponownie duża torba. Zła- może mi się uszkodzi łuk i na pewno zepsuje mi się komputer. Ale mniejsza o to. Podjąłem decyzję, że spędzam noc w tym miejscu pod drzewkiem, żeby za bardzo nie padało. Jako że rozbijam się w lesie, gdzie są i dźwiedzie, i wilki, i inne stworzonka, także węże i cała reszta. A zarazem na drodze, gdzie rano będzie jeździć coś na pewno, przynajmniej od godziny ósmej albo siódmej, to rozbijam się tutaj.
Ale w porównaniu do poprzednich miejsc, dzisiaj śpię w opakowaniu. Tak, na wypadek jakbym miał w nocy spierdalać stąd. A nie wiem, w którą stronę bym spierdalał, pewnie na przestrzał. Yy, no i tyle. Rozkładam się, rozkładam namiot. Znowu się będę musiał pomordować z tym jednym przęsłem, bo wczoraj już było porządnie złamane. Dzisiaj rano, jak je składałem, to się okazało, że patyk, który, którym związałem te przęsło, żeby się nie złamało do końca, złamał się razem z przęsłem. No i, no i tyle. Zrobię sobie takie małe prowizoryczne zabezpieczenie na wypadek, gdyby coś tutaj miało koło mnie iść. Niestety nie mam żadnej puszki, to znaczy mam puszkę, ale tylko z piwem. A piwa tutaj raczej nie będę pił, bo jeszcze w nocy mi się zachce lać albo coś innego. To jeszcze na dodatek spadnę ze skarpy, bo skarpa się zaczyna tam, jak się zaczynają już krzaki, to drugie drzewo i w dół idzie mała skarpa. Także ja się rozbijam pod drzewkiem. No i jeszcze sobie nawlekę tutaj, zanim poło- się położę na tym piachu, to przyniosę sobie trochę kory, co tutaj leży tego pełno, trochę gałęzi, także na tym będę leżeć, będzie cieplej. Namiocik rozbity, przęsło jedno zaklejone na taśmie, bo się znowu złamało. Niestety próbowałem się okopać, ale niestety się nie da. Można wykopać tylko na taką głębokość rowek, bo dalej są płyty albo kamienie. Bo płyty na pewno są tam za mną. Nie wiem, ale strasznie twarde podłoże tutaj jest. I ta chujowa saperka, którą kupiłem na Allegro za dziewięć złotych czy dziewiętnaście złotych, już nie pamiętam. Jak widać, zdążyła się wyprostować. Normalnie miała takie, była taka łyżkowata, a zdążyła się już wyprostować, a nie wykopałem tego dużo.
Jedyne co z tego działa tak dobrze to piła, z tego co zauważyłem, bo troszkę tutaj podpiłowałem dechę, znaczy dechę, to na czym siedzę. Zorientowałem się po cenach namiotów w Polsce i na Słowacji i okazuje się, że yy, taki namiot jak ja mam kosztuje tutaj osiemnaście euro. Natomiast yy, namiot, ten sam namiot w Polsce kosztuje sześćdziesiąt złotych. Czyli no dobra, chuj, na jedno wychodzi. To jest czterdzieści, to jest no, dziesięć euro to jest czterdzieści złotych, potem pięć to jest dwadzieścia. No, no dobra, chuj, pojebało mi się. Na jedno wychodzi. No z tym drobnym szkopułem, że tutaj to jest tak, jakbym płacił osiemnaście złotych za namiot, a w Polsce nie. Dobra, ja się jeszcze zabezpieczę sobie namiocik tak, żeby słyszeć, jak coś będzie podchodzić. Zabezpieczę sobie jeszcze lepiej przed deszczem tą kapotą, którą mam aktualnie na sobie. Także w uszkodzonych miejscach nie będzie się lało. No i kładę się.